Siemanko, moi drodzy, witam was ja, czyli JAGO Vlog w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj jesteśmy na takiej piaszczystej miejscówce, ponieważ na piasku jeszcze jeździłem, a mam mega dużą zajawę, żeby się nauczyć naprawdę dobrze nim jeździć. Serio, mam takie wewnętrzne <laughs> motywacje, żeby ogarnąć dobrze śmiganie tym motorkiem. I stwierdziłem, że trzeba nim troszeczkę więcej jeździć, a za niedługo też takie moje buty marzeń w sumie wlatują. Mierzyłem je wczoraj, no i pewnie zamówię dzisiaj, bo jestem zakochany w nich, a mogę sobie nie pozwolić teraz, więc moi drodzy, co? Zapraszam do oglądania. Teraz to, co kocham. Coś pięknego. Przejedźmy się, zobaczymy, jak on sobie daje radę w piasku, ponieważ mam z tyłu oponę Scorpion MX. I to jest ponoć taka, no wiecie, ponoć. To jest taka stricte torowa oponka. A ja chcę zobaczyć, jak się będzie go prowadziło w piachu. <laughs> No nie no, jakoś tu wjechał. I trzeba pojeździć, bo już tak stwierdziłem, że czasu dużo też nie mam, bo za niedługo będzie ciemno. Ale uważam, że... Oj. <laughs> Jeżeli jest możliwość pojeżdżenia, to trzeba z tego korzystać. Ponieważ, moi drodzy, wiecie jak jest. Teraz nie są krótkie, a jeździć trzeba, zwłaszcza jak jest czym. Paliwo też już drogie. <laughs> Dzisiaj podrożało o 5 groszy. I to, że będzie drogie, to ja wiem. To, że będzie drogie, nie będzie tańsze, to wiem. No ale moi drodzy, no troszeczkę to jest, uważam, dużo pieniędzy. 6 zł, prawie 7 za litr. Litr paliwa 9,8. O i tak. Nie, no to jest coś pięknego. Moi drodzy, spróbujmy sobie któregoś z tych podjazdów tam. <laughs> Aż mnie wrzuciło z podnóżków do góry, ale wjechałem. <laughs> I co mogę powiedzieć, że strasznie mam spompowane ręce, w sensie bolą mnie bardzo, tak mega, mega bardzo, jak na nim jeżdżę, ale to dlatego chyba, że <laughs> zmieszczę się, zmieszczę, że długo po prostu nie jeździłem. Nie no, daję radę pod te górki, że to by tam na wprost spróbował podjechać. Nie no, wjeżdża sobie bestia, wjeżdża. Może gdzieś tam?
Uhu, trochę żem się <laughs> zapędził. <laughs> Jezu, coś pięknego. Długo nie poszaleję, bo za niedługo będzie ciemno. Ale mówię wam, lepiej sobie pojeździć krótko, a z pasją, niż w ogóle nie jeździć. Aj, nie napędziłem się i dupa wyszła. Strasznie mi ten przód ucieka, trzeba oponę kupić dobrą. I powiem wam szczerze, że myślę teraz nad Metzelerem Six Days, ponieważ jest on ponoć, według opinii wielu osób, dobrą oponką. Czyli tu myślę, że mogę uznać, że <laughs> komarek sobie daje radę. Najgorsze jest, jak właśnie zjeżdżacie z takich miejsc i nie wiecie, co jest pod wami, co nie? I zawsze gdzieś z tyłu głowy jest jakieś szkło, czy coś, jakiś dół może być wyryty. Nie no. <laughs> Odpycha się jako tako. A tutaj co? Tu są takie malutkie góreczki. Takie bardzo malutkie. Więc myślę, że tu nie ma sensu się taplać nawet. <laughs> Na Simsona by to było. O, tu na Simsonie by się można było wygłupiać. Tutaj są jakieś ciut większe, co? Spróbujmy sobie wjechać, ale to też wygląda błaho. A nie jeździłem po nich w sumie nigdy. A, panie. Co to dla mnie taka góreczka? <laughs> Się odezwał majster. No też wjechał. Nie, to takie góreczki to, jak to się mówi, o dupę rozbić. <laughs> A tutaj na lewo też wjechał tu śmieci. Ktoś sobie tutaj wysypisko zrobił. Ale mi syfona leciało do buzi. <laughs> No ale czasem też bestie trzeba przepalić, rzecz jasna. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. No i tak, moi drodzy. Fajnie się po piasku jeździ, ale no. No co mogę powiedzieć? Rzecz jasna dla wszystkich. Samemu to po prostu nie jest Jazda. To myślę, że każdy wie i każdy, kto jeździ, rozumie, że samemu to się fajnie jeździ, o tak jak teraz, przejechać, zobaczyć, co się stało, zmieniło na górce i wrócić, bo tak, żeby pojechać, upalać do lasu, samemu to normalnie depresji można dostać na tym sprzęcie, co nie? Tak już to jazda, nie wiem, czy tylko ja tak mam, czy wy też możecie napisać w komentarzach, czy wam się ta jazda klei, czy nie. No właśnie, jak ktoś wytrzymał do tego momentu, niech pisze w komentarzu, czy lepiej jeździć samemu, czy w ekipie. <laughs> Oj, tak ludziska. Powiem teraz tak, że fajna jest pogoda do jeżdżenia po lasach, bo jest ciepło, znaczy ciepło, 10 stopni, no nie jest ciepło, ale jest tak w sam raz, bo się tak nie idzie zgrzać, co nie? Ale, moi drodzy, chciałem zaznaczyć, że jest strasznie ślisko, bo tych liści pospadało w pizdu. Jakbyś tak człowiek teraz faktycznie machnął, to sobie jechałem. Jakbyś jak człowiek faktycznie machnął, to idzie tak łatwo wydzwonić. I teraz kwestia tego, czy ja pamiętam drogę, jak tu przyjechałem? Na pewno nie tędy. <laughs> Zaraz zobaczymy. No jakoś na pewno stąd wyjechałem, no w sumie, wiecie, to jest właśnie ten plus, jak się jest u siebie na rejonie, gdzieś jeździ po swoich lasach i tak dalej, no to człowiek choćby nawet zgubił czy coś, no to wiecie, mniej więcej wie, jak stąd wyjechać, albo wie, jak gdzieś tam na drogę wyjedzie, to już wie, w którą stronę się przemieszczać. A jak się jeździ kogoś po kogoś miejscówach, no to wtedy już jest gorzej, bo w mordę jest, no nie wiecie. Nie wiecie, gdzie to będzie można, wiecie, uderzyć i tak dalej. Błota mam normalnie teraz na ustach. Naleciało mi błota. No moi drodzy, na pewno tędy nie jechałem, bo za długo jest tej prostej. A nie chce mi się gdzieś tam po tych lasach błąkać, bo chciałbym sobie elegancko wrócić do domu, coś zjeść, bo jeszcze obiadku nie jadłem. <laughs> Nie no, jak jest okazja, to się trzeba przejechać, a nie jakieś obiadki mam w głowie, prawda? No i dobra, i gdzie ja teraz wyjadę? <laughs> Hahaha. What to jest pytanie. Chyba się trzeba będzie wrócić i próbować tamtędy się jakoś gdzieś wydostać, bo tędy się mi coś wydaje, że będę jechał, jechał, a nie wyjadę nigdzie. Tutaj jakieś domy i cywilizację widzę, ale gdzie ja jestem? Pojęcia bladego, powiem szczerze, że nie mam. Może tędy kiedyś z chłopakami jechałem, ale to wiecie, z chłopakami jak się jedzie, to chłopaki zawsze trasę ogarniają, chłopaki znają. I to się tak jedzie, siedzi się z tyłu i się kieruje tylko. A jak się samemu jedzie, to już jednak jest ciuteńkę inaczej. No nie wiem, gdzie jestem, nie mam bladego pojęcia. Pojechałem gdzieś w pizdu i nie wiem, jak wrócić. <laughs> Jeszcze nie wiem gdzie, ale gdzieś wyjadę. <laughs> Tutaj teren jest z nami, pewnie osoba, która to ogląda, też będzie mnie zaraz mogła skojarzyć. No nie, no teraz to byle dojechać do chałupy, jak nie, to się na ulicę trzeba będzie wrócić i normalnie asfaltem polecieć. Dobra, moi drodzy.
Dobre wieści są takie, że <laughs> haha, odnalazłem szczęśliwą trasę. Mam nadzieję, że uda mi się teraz ją trafić, bo wiem, że tędy kiedyś jechałem. Nie pamiętam jak i co tutaj było, ale wiem, że tak sobie zwolnię, będzie mi bezpieczniej. Wiem, że tędy kiedyś zapakami jechałem przez takie pole i tak dalej. Przez jakieś bajorko się przejeżdżało. Zobaczymy, no myślę, że jesteśmy teraz na dobrej drodze. <laughs> Na dobrej drodze życia. A nawet jestem pewien. O, jest bajuro. Nie, no trochę szkoda krosem się tapać. Jak mnie okłada, to bardzo chętnie. <laughs> Dobra, teraz sobie wstaniemy elegancko. Elegancko ten tego. Tu jest ta, jak ja to mówiłem, leśniczówka. <laughs> To jest ambona. Ale to jakaś taka zaniedbana, bo bez dachu. Sezonowa. <laughs> A widzicie, tu są takie straszne wertepy, no ale na GoPro tego nie czuć, ale jakbyście się na kierownicę przyjrzeli, to troszeczkę te lepiej. No ale i w takim terenie trzeba umieć jeździć, prawda? Nisko na kolana, kolana zgięte, nisko na nogach, kolana zgięte. I pracujemy ciałem, pracujemy ciałem, pracujemy. Dawaj ją, dawaj ją, dawaj ją! Nie no, nie będziemy natury straszyć, bo nie ma sensu. I tam się gdzieś przez rzekę przejeżdżało, wiem. Mam nadzieję, że se trafię. Nie, to jeszcze nie tu. Gdzieś chyba dalej, a mnie przestraszyła Franca. Jasna dupa, jakżem się przeląkł. Czekajcie, to chyba jeszcze dalej było. Nie, tu jest przejazd, widzę. Przejdziemy przez to? Czy tam się pchamy? Spróbujmy jeszcze, coś widać, więc możemy się bawić. <laughs> I teraz co, tędy się jechało? A, przejechałem. <laughs> No i się robi szarało w lesie. Ale tu jakieś ślady kogoś widać, coś tam nawrotki se robi na ręcznym. <laughs> Najfajniejsze jest to, że wiecie, nie mam z tyłu głowy takiego strachu, że aj, nie trafię, ciemno będzie. Moi drodzy, jak będzie ciemno, to się zatrzymam, włączę sobie GPS-a i sobie jadę z GPS-em. <laughs> Wiecie, co chodzi. Właśnie to jest ważne, zawsze ten telefon mieć. Mimo wszystko, jak samemu jedziecie, to najważniejsze, co można mieć, to telefon. Atrakcji szuka. Telefon trzeba mieć, bo jednak no, odpukać nie wiadomo kiedy się przyda. Oby się nie przydał, ale wiecie, przezorny zawsze ubezpieczony, jak to się mówi, prawda? Mordeczki, szczerze teraz nie wiem, w którą stronę się w ogóle przemieszczam. Orientację w terenie straciłem, bo ja nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek jechał. Ale ślad jakiegoś jednoślada widzę, więc jest dobrze. Ja, no to jest właśnie to piękne, proszę, że jedziecie gdzie trzeba i jakoś to będzie. <laughs> Dobra, już wiem, gdzie wyjechałem. I wyjechałem ciut, ciut, ciut Za daleko? Nie. <laughs> Ho, moi drodzy. Idealnie. Ty, ale dzisiaj się dróg sobie nauczyłem dużo takich skrótów, po których pewnie z pakami jeździłem, ale... <laughs> Ale spoko, spoko. Ale mu dupa ucieka. Fajnie, ty, moi drodzy, fajne kółeczko sobie zrobiłem. Troszeczkę KTM przegrzałem, tak jak trzeba. Użyłem go zgodnie <laughs> z instrukcją. I co wam powiem, mam mus z przodu i strasznie na takich dołach czuję, że jest mus, wiecie? Tak telepie tą kierownicą w sensie dobija, czuję, że obręcz aż wali, no ale no... Plus jest taki, że kiedyś gdzieś pojadę, tak jak my jeździmy po tych piaskach głównie, w takich terenach, no to moi drodzy, no nie idzie tego, wiecie, przebić, no bo nie ma jak, więc to jest taki, no plus w sumie. I na razie właśnie myślałem, jakby oponę zmieniał, żeby sobie dętki nie założyć, ale stwierdziłem, że no nasranie mi, skoro mogę mieć coś, wiecie, no, co na moją jazdę wystarcza, a no sprawdza się w tym piasku mimo wszystko, no bo jednak jak macie tego, wiecie, jak powietrze jest mniejsze, mniejsze opór toczenia jest szerzej, znaczy większe opór toczenia, no ale na piasku jest to dobre, co nie? Oj tak ludzisko. Taki krótki odcineczek, przejechaliśmy się do lasu, zobaczyliśmy co i jak słychać w dziczy. A ja co, zawijam na chatę. Tak zacząłem, jakiś felek jedzie. No i co mordeczki, ja co zawijam. Pędzę zamawiać moje nowe buty, z którymi pewnie na pewno zrobię odcinek, bo się mega nimi jaram. Tak więc cóż, do następnego. Siemano, yo, ciao, ciao.